Cześć! Dzisiaj mamy dzień drugi naszej serii sto dni do matury. Dzisiaj na tapetę weźmiemy wzory skróconego mnożenia. Nie będą to oczywiście wszystkie zadania, ponieważ pominę wszystkie zadania typu dowody algebraiczne, w których te wzory dało się wykorzystać. Do dowodów jeszcze sobie wrócimy w tej serii. Dzisiaj, pomimo tego, że też pojawią się dowody, to będą one bardzo typowo związane z tym, w jaki sposób możemy do tych wzorów skróconego mnożenia podejść, jak je zauważać, jak je wykorzystać oraz jeszcze dodatkowo omówimy sobie uwymiernianie. Pierwsze dwa zadanka to będą takie bardzo krótkie zadania właśnie z matur i tutaj trzeba będzie wykazać, że jakaś liczba i ona jest dana w taki sposób, że mamy te pierwiastki, ona ma być całkowita. W tym przypadku liczba a to jest liczba pierwiastek z dwudziestu dziewięciu minus dwanaście pierwiastek z pięciu minus dwa pierwiastek z pięciu. Czyli to są nasze założenia. Teza jest taka, że a należy do liczb całkowitych. Nie wiemy, czy dodatnich, czy ujemnych, po prostu całkowitych. No i co tak naprawdę my wiemy o tej liczbie a? Ta liczba a, ona jest zadana w taki sposób, że mamy różnicę jakichś dwóch liczb. I teraz, żeby ta liczba była całkowita, to tak naprawdę tutaj ten pierwszy pierwiastek, czyli pierwiastek z dwudziestu dziewięciu minus dwanaście pierwiastek z pięciu, musi dać nam jakiś wynik, który będzie wyglądał następująco. Dwa pierwiastki z pięciu plus minus coś, no bo później mamy to minus dwa pierwiastek z pięciu i to się nam będzie musiało skrócić. Czyli już wiemy, że tok rozumowania powinien być następujący. Ten pierwiastek z dwudziestu dziewięciu minus dwanaście pierwiastek z pięciu musi się nam dać ostatecznie zapisać jako dwa pierwiastek z pięciu plus minus jakaś liczba. I ta liczba, ona musi być całkowita. Czyli pierwszym naszym celem jest usunięcie tak naprawdę tego pierwiastka, pozbycie się go. W jaki sposób możemy się pozbyć tego, tego właśnie pierwiastka z dwudziestu dziewięciu minus dwanaście pierwiastek z pięciu? Ano w taki, że uda się nam zapisać tą liczbę pod spodem jako jakieś x, y i tutaj będzie plus minus, musimy się nad tym zastanowić, jaki znak, do kwadratu. Jaki tutaj będzie znak? Skoro mamy to minus, no to w takim razie już wiemy, że tutaj będzie musiało być x minus y i to całe do kwadratu, dzięki czemu uzyskamy po prostu liczbę, y, wartość bezwzględna z x minus y. Żeby tak się stało, to zauważmy, że co musi się wydarzyć. Ta liczba dwadzieścia dziewięć minus dwanaście pierwiastków z pięciu musi być równa właśnie temu x minus y do kwadratu, czyli x kwadrat minus dwa x y plus y kwadrat. No i co zauważamy? Te liczby tutaj kwadraty, Czyli x kwadrat dodać y kwadrat, no będą musiały być równe zapewne dwadzieścia dziewięć. Dlaczego? No bo jeśli podniesiemy coś do kwadratu, to nawet jeśli pod tą liczbą x i y kryje się jakiś pierwiastek, no to po podniesieniu do kwadratu już tego pierwiastka mieć nie będziemy. No czyli mamy pewność, że dwadzieścia dziewięć to ma być x kwadrat plus y kwadrat. No to w takim razie ta liczba minus dwanaście pierwiastek z pięciu musi być równa minus dwa x y. Czyli xy musi być równa po podzieleniu przez minus dwa obu stron sześć pierwiastek z pięciu. No i my wiemy, że jedną z tych liczb to byśmy chcieli, żeby było właśnie dwa pierwiastek z pięciu. No to sobie podstawmy na przykład pod x dwa pierwiastek z pięciu. No to zastanówmy się, ile wtedy musi być równy y. No to wtedy dwa pierwiastek z pięciu razy y byłoby równe sześć pierwiastek z pięciu. No to wtedy y musiałby być równy trzy. To sprawdźmy, czy taka para xy, właśnie równa dwa pierwiastek z pięciu i trzy, będzie spełniała ten warunek, że x kwadrat plus y kwadrat równa się dwadzieścia dziewięć. No to sobie sprawdźmy. X kwadrat plus y kwadrat równa się dwa pierwiastek z pięciu do kwadratu plus trzy do kwadratu. Czyli to jest cztery razy pięć, czyli dwadzieścia, dodać dziewięć, czyli to jest dwadzieścia dziewięć. Rzeczywiście spełnia. Czyli znaleźliśmy taką parę x y, która właśnie da nam tutaj to rozwiązanie. W takim razie ta nasza liczba a jest równa pierwiastek z. No i tutaj to jest pierwiastek z x minus y do kwadratu. Równie dobrze moglibyśmy sobie to zapisać y minus x do kwadratu, no bo wiemy, że to tutaj będzie przemienne. W takim razie mamy dwa pierwiastek z pięciu minus trzy i to jest do kwadratu, pod pierwiastkiem oczywiście, minus dwa pierwiastek z pięciu już za pierwiastkiem. No to wiemy, że możemy sobie opuścić ten pierwiastek, ale pojawi się nam wartość bezwzględna. Nie możemy o niej zapominać. No i co teraz dostaniemy? dwa pierwiastek z pięciu to będzie około cztery przecinek cztery minus trzy. No to wiemy, że to jest dodatnie, więc opuszczając wartość bezwzględną nie musimy tutaj zmieniać znaków. No i bardzo dobrze, bo to dwa pierwiastek z pięciu się nam teraz dzięki temu skróci, no i otrzymamy minus trzy, co jest jak najbardziej liczbą całkowitą. Czyli co kończy dowód. Ok, możemy przejść do zadania drugiego. Tutaj sobie dzięki temu też poznamy nowy sposób tego typu zadań. Mamy wykazać bez użycia kalkulatora i tablic, że taka liczba jest całkowita. No to sobie zapiszmy założenia. Oznaczmy sobie tą liczbę też jako a, tak jak wyżej, lub jako x, nie ma to znaczenia. No a teza jest taka, że a należy do całkowitych liczb. No i znowu moglibyśmy bez problemu sobie postępować w ten sam sposób, co poprzednio. Czyli moglibyśmy szukać, w jaki sposób zapisać te dwie liczby jako właśnie na przykład no, jakieś x plus y do trzeciej, no a tutaj na przykład jako jakieś x minus y do trzeciej. Tylko tutaj to nie jest tak oczywiste, jaki znak postawić, czy plus, czy minus. On niekoniecznie musi korelować z tym, no bo te liczby mogą być takie, że nawet gdybyśmy mieli minusa, no to mm, tutaj, no to one się tak wyskracają, że i tak zostanie plus. No ale sprawdźmy, ile jest to x plus y do trzeciej. To jest x do trzeciej plus trzy x kwadrat y plus trzy x y kwadrat plus y do trzeciej. No to wtedy no moglibyśmy zakładać, że niech x zawiera ten pierwiastek jakiś. No to wtedy jeśli x by zawierał pierwiastek, no to x do trzeciej oraz trzy x y kwadrat miałoby w sobie ten, ten pierwiastek, no a pozostałe nie, dlatego że no mielibyśmy x kwadrat już wtedy, no to tuż by nam ten pierwiastek się usunął, no a y zakładalibyśmy, że nie zawierają pierwiastka. No to wtedy moglibyśmy sobie zrobić taką troszkę metodą prób i błędów, no i zapisać, że to pięć pierwiastek z dwóch musiało być równe x do trzeciej plus trzy x y kwadrat, no a to siedem musiałoby być równe trzy x kwadrat y plus y kwadrat. No i teraz moglibyśmy się zastanawiać, skoro tutaj się pojawia ten pierwiastek z dwóch, to naturalną koleją rzeczy jest, aby sobie sprawdzić, czy na przykład x równe pierwiastek z dwóch nam czegoś ciekawego nie da. To jeśli x będzie równy pierwiastek z dwóch, no to to x do trzeciej plus trzy x y kwadrat byłoby równe dwa pierwiastki z dwóch dodać trzy pierwiastki z dwóch razy y kwadrat. No i gdyby to y kwadrat na przykład byłoby równe jeden, no to wtedy byśmy zauważyli, że to by się nam zgodziło. No to weźmy sobie x równe pierwiastek z dwóch, a y równe jeden. No i sobie sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. No to wtedy mamy dwa pierwiastki z dwóch, no bo to jest pierwiastek z dwóch do trzeciej, dodać trzy razy pierwiastek z dwóch kwadrat, czyli trzy razy dwa razy jeden, czyli to jest w tym przypadku sześć, dodać trzy pierwiastki z dwóch razy jeden kwadrat, czyli po prostu tyle, no i dodać jeden. No to rzeczywiście otrzymujemy pięć pierwiastków z dwóch, dodać siedem. No i by się to nam zgadzało. Czyli wtedy moglibyśmy sobie zapisać, że ta nasza liczba a to jest w tym przypadku pierwiastek z dwóch dodać jeden do trzeciej, no i to pod pierwiastkiem wszystko trzeciego stopnia. I tutaj z tą drugą liczbą tak naprawdę będzie bardzo łatwo, no bo zauważmy, że one się różnią tylko z tym znakiem, a ten znak będzie się różnił tylko i wyłącznie w tych miejscach, tutaj oraz tutaj. Czyli widzielibyśmy, że to by było w tym miejscu oraz w tym miejscu. Czyli rzeczywiście jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jeśli sobie weźmiemy pierwiastek z dwóch minus jeden do trzeciej, to że to się nam zgodzi. Sprawdźmy to. Dwa pierwiastek z dwóch uzyskujemy z tego x do trzeciej i teraz będzie minus sześć plus trzy pierwiastki z dwóch minus jeden. No to rzeczywiście jest to pięć pierwiastków z dwóch minus siedem. Czyli tutaj mamy minus pierwiastek trzeciego stopnia z takiej liczby pierwiastek z dwóch minus jeden do trzeciej. No to teraz tutaj już opuszczamy sobie te pierwiastki tak naprawdę bez tej wartości bezwzględnej, czyli to jest po prostu opuszczenie tego pierwiastka trzeciego stopnia pierwszego, no a tutaj opuszczamy sobie ten pierwiastek trzeciego stopnia, ten drugi. No to w takim razie mamy pierwiastek z dwóch plus jeden minus pierwiastek z dwóch plus jeden. To się nam pięknie skraca, zostaje dwa. No i to należy do całkowitych. I to jest jedna z bardzo fajnych metod, ale tutaj mamy dość spore prawdopodobieństwo, że gdzieś tam te liczby, gdyby były większe, to byłoby nam jednak dość ciężko je znaleźć. No to zróbmy sobie to drugą metodą, też bardzo fajną. E, mianowicie mamy to nasze a, no i to a sobie zaznaczamy, że to jest pięć pierwiastków z dwóch plus siedem pod pierwiastkiem trzeciego stopnia minus ten pierwiastek trzeciego stopnia z pięć pierwiastków z dwóch minus siedem. No i teraz ja sobie to podnoszę do trzeciej potęgi. Dlaczego? No dlatego, że skoro tutaj mam te pierwiastki trzeciego stopnia, to chcę zobaczyć, jak to się zachowa i jest już na pewno spora szansa, że gdzieś tutaj po drodze uzyskamy też jeszcze coś zależnego od właśnie tych dwóch pierwiastków, coś, co będzie zależne od a wtedy, bo sobie różnicę tych dwóch pierwiastków możemy zawsze zapisać jako a. No to ile będziemy mieć? Mamy pierwszy składnik do trzeciej, czyli to będzie po prostu pięć pierwiastków z dwóch plus siedem minus trzy razy pierwiastek trzeciego stopnia z pięć pierwiastków z dwóch plus siedem i to jest wszystko do drugiej potęgi. To ja tak naprawdę tą drugą potęgę mogę sobie wrzucić pod ten pierwiastek, tak? Czyli tutaj będę miała do kwadratu, no i to mnożę razy pierwiastek trzeciego stopnia z pięć pierwiastek z dwóch minus siedem. Teraz będzie dodać trzy razy pierwiastek trzeciego stopnia z pięć pierwiastek z dwóch plus siedem razy, i to samo co wcześniej, będzie pierwiastek trzeciego stopnia z pięć pierwiastek z dwóch minus siedem do kwadratu. I ja ten kwadrat sobie wrzucam pod ten pierwiastek trzeciego stopnia. Będzie na końcu minus ten y do trzeciej, czyli w naszym przypadku pięć pierwiastek z dwóch minus siedem, ale skoro tutaj jest minus minus, to tutaj mi się zmieni znak na plus. Jeśli tego nie widzicie, to zostawiamy sobie to zawsze wtedy w nawiasie i później zmieniamy ten znak w środku. No ale powiedzmy, że my już to wiemy. Co to nam daje? No to teraz tak naprawdę to pięć pierwiastek z dwóch się nam skraca, no i co nam zostaje? Że a do trzeciej to się równa czternaście minus trzy razy. No i ja sobie to wszystko mogę tutaj wrzucić pod ten jeden e, pierwiastek. Tutaj mam do kwadratu razy pięć pierwiastek z dwóch minus siedem i to jest pod tym pierwiastkiem trzeciego stopnia. Dodać trzy pierwiastek trzeciego stopnia z pięć pierwiastek z dwóch dodać siedem razy pięć pierwiastek z dwóch minus siedem do kwadratu. No i teraz co ja mogę zauważyć? No, mogłabym próbować to pod tymi pierwiastkami sobie wymnożyć, ale zauważmy, że mamy taką sytuację, że pięć pierwiastków z dwóch dodać siedem do kwadratu razy pięć pierwiastków z dwóch minus siedem to jest nic innego jak pięć pierwiastków z dwóch dodać siedem razy pięć pierwiastków z dwóch dodać siedem razy pięć pierwiastków z dwóch minus siedem. I teraz tutaj mamy piękny wzór a kwadrat minus b kwadrat. To jest także wzór skróconego mnożenia. Czyli uzyskamy pięć pierwiastek z dwóch dodać siedem Razy. No i tutaj mamy tak, pięć pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć razy dwa, czyli pięćdziesiąt, minus czterdzieści dziewięć, no bo siedem do kwadratu. Czyli tak naprawdę uzyskaliśmy pięć pierwiastek z dwóch dodać siedem, no razy jeden. Czyli mogę sobie zapisać, że to a do trzeciej to jest czternaście minus trzy, no i pierwiastek trzeciego stopnia z pięć pierwiastek z dwóch dodać siedem, no bo to jest razy jeden. No i teraz będę mieć dodać trzy razy, no i co się pod tym pierwiastkiem kryje? Tutaj tak naprawdę mamy tę samą sytuację, bo mamy pięć pierwiastków z dwóch dodać siedem razy pięć pierwiastków z dwóch minus siedem razy pięć pierwiastek z dwóch minus siedem. Tylko tutaj różnica jest taka, że tutaj to jest ten początkowy fragment i on nam będzie dawać jedynkę i zostanie nam pierwiastek trzeciego stopnia z pięć pierwiastków z dwóch minus siedem. I co ja teraz mogę zrobić? No to widzę, że to a do trzeciej to jest czternaście minus i mogę sobie wyłączyć trójkę. I wtedy mi zostają no takie dwa pierwiastki. Pierwiastek trzeciego stopnia z pięć, pierwiastek z dwóch plus siedem. I tutaj będę mieć minus, no bo wyłączyłam tak naprawdę minus trójkę, tak? Przed tym nawiasem. No i mi zostaje pierwiastek trzeciego stopnia z pięć, pierwiastek z dwóch minus siedem. No i ja zauważam, że przecież to jest nic innego jak moje a. Tak, no bo tutaj ja sobie zapisałam, ile to moje a wynosi. No i zauważam, że to jest przecież dokładnie to samo. No więc ja sobie tutaj to a mogę wrzucić. Czyli ja zauważam, że a do trzeciej to się równa czternaście minus trzy a. No i uzyskuję tak naprawdę takie równanie wielomianowe. A do trzeciej plus trzy a minus czternaście równa się zero. No i muszę go spróbować sobie rozwiązać. Tak, no to nie widzę tutaj żadnego wzoru skróconego mnożenia, więc oznaczam sobie, że to jest mój wielomian od a. No i szukam. Potencjalne pierwiastki, no to to będą w tym przypadku dzielniki tego wyrazu wolnego, czyli dzielniki czternastki. No więc sobie sprawdzam. W od jeden na początku to jest jeden plus trzy minus czternaście, czyli cztery minus czternaście minus dziesięć. No nie bardzo. W od minus jeden, minus jeden, minus trzy, minus czternaście, czyli minus osiemnaście. No też nie. W od dwa, osiem, dodać sześć, czyli czternaście minus czternaście, zero. No to się mi udało, znalazłam. No i teraz schematem Hornera sobie to podzielę. Czyli tak, jakie mam współczynniki? jeden, przy drugiej potędze tak naprawdę mam zero, więc to jest ważne. Tutaj mam później trzy i minus czternaście. Dzielę ten wielomian przez tak naprawdę wielomian a minus dwa, czyli tutaj się mi pojawia ta dwójka. No i tak, jedynkę spisuję. dwa razy jeden, no to dwa, dodać zero, dwa, dwa razy dwa, cztery, dodać trzy, siedem, dwa razy siedem, czternaście, minus czternaście, zero. Czyli udało mi się to fajnie podzielić. No i uzyskuję tak naprawdę, że mogę sobie ten mój początkowy wielomian a do trzeciej plus trzy a minus czternaście zapisać jako a minus dwa razy a kwadrat plus dwa a plus siedem równa się zero. No i teraz widzę, że albo a minus dwa jest zerem, no albo a kwadrat plus dwa a plus siedem jest zerem. No i tutaj mamy, że a równa się dwa, zgadza się. No a tutaj mam trójmian kwadratowy, to sobie sprawdzę, jaka jest delta. To będzie cztery minus cztery razy siedem, czyli minus dwadzieścia osiem, no to jest mniejsze od zera. Czyli jedynym pierwiastkiem jest tutaj dwójka, czyli a równa się dwa. To należy do całkowitych, czyli co kończy dowód. No i tak jak wcześniej uzyskaliśmy, że to się równa dwa, czyli i tutaj wcześniej i tam mamy koniec dowodu. Na dwa sposoby się to nam udało zrobić z wykorzystaniem właśnie wzorów skróconego mnożenia. To przejdźmy sobie teraz do uwymierniania. Przygotowałam pięć przykładów, aby pokazać i postopniować tą trudność, aby pokazać, jakie są różne możliwości. Jeśli chodzi o przykład A, no to tutaj jest sprawa dość łatwa. No bo jeśli w tym mianowniku mamy po prostu pierwiastek z trzech, no to w takim razie będziemy mieć dwa minus pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch przez pierwiastek z trzech i możemy sobie to po prostu przemnożyć przez ten pierwiastek. Dlaczego? No bo pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech równa się trzy. Czyli naszym celem jest zawsze tak jakby nie mnożenie przez to samo. Naszym celem jest przemnożenie przez coś, dzięki czemu uzyskamy coś całkowitego w mianowniku. W takim razie, no my jeśli sobie przemnożymy przez pierwiastek z trzech i licznik i mianownik, no bo wtedy musimy mnożyć i licznik i mianownik, no to rzeczywiście w mianowniku uzyskamy trzy, no bo pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest po prostu trzy. A co dostaniemy w liczniku? No w liczniku dostaniemy dwa pierwiastki z trzech minus pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch razy pierwiastek z trzech. Tak, no tutaj tych pierwiastków sobie nie możemy po prostu wymnożyć, czyli mogliśmy to zostawić też w takiej postaci. Pierwiastek z trzech razy dwa minus trzy pierwiastki z dwóch przez trzy. Po prostu. I tak jest w porządku. Co z tym podpunktem B? No tutaj już jest troszkę trudniej, no bo zauważmy, że przemnożenie przez to samo, czyli jeśli ja to przemnożę przez pierwiastek trzeciego stopnia z czterech i licznik i mianownik, to ja uzyskam tak naprawdę pierwiastek trzeciego stopnia z szesnastu w tym mianowniku, no a w liczniku pierwiastek trzeciego stopnia z czterech. Ale ile to jest szesnaście? Gdybyśmy sobie to rozłożyli na czynniki, no to to będzie na dwa, podzielić mogę, to będzie osiem. Znowu na dwa to cztery, znowu na dwa to dwa, na dwa to jeden. No i rzeczywiście uzyskuję jakieś tam dwójeczki, ale to jest dwa pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch. No i to mnie nie satysfakcjonuje, no bo znowu uzyskuję ten pierwiastek w mianowniku. Czyli to nie była najlepsza metoda. Czyli zawsze musimy się zastanowić, czy przemnożenie przez to samo ma jakikolwiek sens. W tym przypadku nie. Lepiej jest się zastanowić yy, tak naprawdę, co ja mam. No mam jakiś pierwiastek trzeciego stopnia z czegoś. To zawsze yy, tak naprawdę, skoro widzę, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia, to mogę sobie zauważyć, że jeśli mam pierwiastek trzeciego stopnia z jakiegoś a, to jeśli ja to przemnożę przez pierwiastek trzeciego stopnia z a kwadrat, to ja uzyskam pierwiastek trzeciego stopnia z a do trzeciej, czyli to będzie po prostu a. I to jest zawsze yy, no taka jakaś możliwość. Czyli tutaj mogłabym sobie przemnożyć to przez po prostu pierwiastek trzeciego stopnia, ale z cztery do kwadratu, tak?
Czyli wtedy uzyskałabym, że to jest pięć pierwiastek trzeciego stopnia z szesnastu dzielone przez trzy pierwiastek z cztery do trzeciej. Czyli tutaj by mi się pojawiło po prostu to cztery, no a w liczniku bym miała pięć, no i już wiem, że to jest dwa pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch. Czyli uzyskałabym, to by mi się mogło skrócić, że to jest pięć pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch przez dwa. Ale pamiętajcie, że zawsze może się okazać, że tak naprawdę ta wasza liczba to jest ten drugi fragmencik, czyli że to jest pierwiastek trzeciego stopnia z jakiegoś a kwadrat. No i po prostu, żeby to sprawdzić, wystarczy sobie to rozłożyć na czynniki. No ja bym zauważyła, że ten mój pierwiastek trzeciego stopnia z czterech to jest nic innego jak dwa kwadrat. Więc wystarczyłoby to po prostu przemnożyć przez pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch i licznik i mianownik i bym uzyskała pięć pierwiastków trzeciego stopnia z dwóch dzielone przez dwa, czyli to samo. Czyli to były takie dość łatwe sytuacje, w których mieliśmy do czynienia tak naprawdę z jednym pierwiastkiem. Nie było żadnego większego wyrażenia w tym mianowniku. No to teraz spójrzmy sobie na ten nasz podpunkt C. No i tu mamy trzy dzielone przez trzy minus pięć pierwiastków z dwóch. No i tutaj już mamy jakiś iloraz dwóch części. W takim razie co możemy zrobić? W takich sytuacjach zauważamy, że my będziemy chcieli wykorzystywać te wzory skróconego mnożenia, ale nie byle jakie, bo tak naprawdę jeśli to się będzie tyczyło pierwiastków kwadratowych, czyli pierwiastków drugiego stopnia, no to a kwadrat minus b kwadrat będziemy chcieli wykorzystać, czyli a minus b razy a plus b. A jeśli będziemy mieć jakieś pierwiastki trzeciego stopnia, no to mamy do dyspozycji wtedy a do trzeciej minus b do trzeciej, czyli a minus b razy a kwadrat plus a b plus b kwadrat i drugi to jest a do trzeciej plus b do trzeciej, czyli a plus b, a kwadrat minus a b plus b kwadrat. I tak naprawdę my będziemy mieć jeden właśnie z tych nawiasów, z tych iloczynów, albo właśnie na przykład a minus b, albo a plus b i będziemy musieli przez ten drugi przemnożyć, albo przy tych trzecich potęgach, no to na przykład a minus b lub a plus b będziemy mieć dane, a musimy wtedy przemnożyć przez a kwadrat plus a b plus b kwadrat, albo a kwadrat minus a b plus b kwadrat, no albo będziemy mieli dane ten drugi. No więc musimy zobaczyć, co mamy. No tutaj mamy łatwą sytuację, no bo widzimy, że mamy jakieś a minus b i to będzie z tego kwadratu, czyli z tego wzoru pierwszego wzięte. W takim razie widzę już, że muszę to przemnożyć przez a plus b, czyli przez trzy plus pięć pierwiastków z dwóch. No i co ja uzyskuję? Uzyskuję tak naprawdę trzy razy trzy plus pięć pierwiastków z dwóch dzielone przez trzy kwadrat minus pięć pierwiastek z dwóch do kwadratu. Czyli to, co uzyskuję, to jest trzy razy trzy plus pięć pierwiastków z dwóch dzielone przez dziewięć minus pięćdziesiąt.
Czyli dzielone przez minus czterdzieści jeden. No i to jest wynik. Jeśli chodzi o D, no to tutaj zauważmy, że jest już troszkę trudniej, bo się pojawia ten pierwiastek trzeciego stopnia, ale tak jak sobie wspomnieliśmy, my tak naprawdę musimy się zastanowić, którą częścią to jest. Tu mamy jakieś A plus B, a wiemy, że nas będą interesować te pierwiastki, że nas będą interesować te wzory skróconego mnożenia albo a do trzeciej minus b do trzeciej, albo a do trzeciej plus b do trzeciej. To skoro mamy jakieś a plus b, no to to jest ten fragment, tak? No bo w tym drugim mielibyśmy a minus b. A tutaj mamy plus, więc ja już widzę, że ja muszę to przemnożyć przez tą drugą część, tak? Czyli przez a kwadrat minus ab plus b kwadrat, no i licznik, i mianownik. Ale, no tak jak już powiedzieliśmy, a tutaj w naszym przypadku to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, a b to jest po prostu jeden. No więc sobie to przemnażamy. A kwadrat, no to to będzie pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch do kwadratu, czyli to jest pierwiastek trzeciego stopnia z czterech, yy, minus pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch razy jeden, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, no dodać jeden. No i to samo wstawiamy sobie do licznika. No i co uzyskujemy? W mianowniku wiemy, że mamy po prostu wzór skróconego mnożenia, czyli to jest a do trzeciej, czyli dwa, plus b do trzeciej, czyli plus jeden. No i to będzie po prostu trzy. No a jeśli chodzi o licznik, no to mamy siedem razy pierwiastek trzeciego stopnia z czterech minus pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch plus jeden. No i to jest wynik w tym zadaniu. No to teraz ostatni podpunkt, czyli podpunkt E. No i tutaj mamy trzy dzielone przez pierwiastek trzeciego stopnia z dziewięciu minus pierwiastek trzeciego stopnia z dwunastu plus pierwiastek trzeciego stopnia z szesnastu. No i ja znowu tutaj zauważam, że mam te pierwiastki trzeciego stopnia, więc no chcąc, nie chcąc będę miała do czynienia albo z tym wzorem a do trzeciej minus b do trzeciej, albo z tym wzorem a do trzeciej plus b do trzeciej. No i ja zauważam, że tutaj to będzie ten fragment wzoru, który ma jakieś trzy składniki, czyli no to znowu będzie ten sam niebieski, który sobie zaznaczyliśmy, bo zauważmy, że mamy w środku ten minus, czyli to nie mógł być ten wcześniejszy wzór, no bo on ma tutaj plusika, tak? Czyli to odpada. W takim razie przez co ja muszę domnożyć? No przez a plus b. Tylko no naszym oczywiście zadaniem będzie się zastanowić, co tutaj jest a, co tutaj jest b. No to zauważmy, że minus pierwiastek trzeciego stopnia z dwunastu to jest nasze a razy b, no bo tutaj stoi ten minus, więc a kwadrat to będzie po prostu pierwiastek trzeciego stopnia z dziewięciu, czyli to jest pierwiastek trzeciego stopnia z trzy kwadrat. Czyli tak naprawdę a to będzie pierwiastek trzeciego stopnia z trzech, a nasze b to jest pierwiastek trzeciego stopnia z szesnastu, a to jest pierwiastek trzeciego stopnia z cztery kwadrat. No bo musimy tutaj mieć ten kwadrat, czyli b to jest pierwiastek trzeciego stopnia z czterech. Więc przemnażamy sobie to przez pierwiastek trzeciego stopnia z trzech dodać pierwiastek trzeciego stopnia z czterech i licznik i mianownik. No i jeśli chodzi tutaj o ten nasz mianownik, no to tutaj wrzucamy sobie już ten wzór skróconego mnożenia, czyli a do trzeciej dodać b do trzeciej, czyli w naszym przypadku to jest pierwiastek trzeciego stopnia z trzech do trzeciej, czyli trzy, dodać pierwiastek trzeciego stopnia z czterech do trzeciej, czyli cztery, czyli tu będzie siedem. No a licznik pozostaje bez zmian, no nie, nie damy rady tego wymnożyć, więc tak musi to pozostać. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zachęcam Was oczywiście do obejrzenia dnia pierwszego, jeśli jeszcze nie jesteście zaznajomieni. Jeśli nas jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszamy oczywiście do subskrypcji kanału. No i zostawcie lajka i komentarz, jeśli film się Wam podobał. Cześć!